Witam wszystkich gorąco, cześć. Szumi to sztuczne obciążenie, także przepraszam, nie mogę przerwać. 2 dni temu kupiłem, dzisiaj jest sobota, nawet w sobotę skrzynki, skrytki pewnej firmy kurierskiej działają, także coś odebrałem. Także tutaj się zabezpieczam, mam to, mam to. Może woda utleniona, spirytus do ran, nie do picia. Jest to i jest to. I wiadomo, że coś będę otwierał. Cieszę się jak dziecko. Tadam! Jest. Jest. To położę, żeby się nie skaleczyć. Powiem, że to coś jest to, co ja lubię najbardziej, nie? Także dobrze zabezpieczone jest, czyli bardzo duży plus dla sprzedającego albo pakowacza. Nie wiem. Jest folia bąbelkowa. Jest platforma do prezentacji moich tych. Dobra, nie będę mówił, bo się zaraz skaleczę. Dobra, dobry taki nóż. Taki do ziemniaków, do obierania ziemniaków. Taki fajny. Dobra, kroimy folię. O. Kurde, może ktoś się pomylił i mi tego pioniera przysłał. O. Tadam, tadam. La, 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 la. No nie chcę reklamować radia. Tak. Aha. Do biegu gotowi, start. O, kurde, w pudełku jeszcze pudełko. No. A, niebieski kolor. Kurde, Victron czy Blue Box?
Ajajajajajaj. Jest. Relacja na żywo. No. Jak go zobaczyłem, to musiałem go kupić. Innej rady nie ma. O, i mamy takie coś. Relacja jest na żywo, więc są krokodylki. Jest zabawa. Bezpiecznik jakby fabryczny. Takie sprzęty powinno się odpalać z żarówką w szeregu, ale jak ktoś ma dobrą instalację, to sobie poradzi. Ja mam ostatnio fazę na te nożyczki. To niby takie wyglądają. Takie niby nie, ale są takie dobre, że głowa mała. Czekajcie, to jest firmy. O, ślepy. Gerlach. A, widzicie, Gerlach. Tam mam też tego Fiskarsa. Nożyczki. Gdzieś tam się chwaliłem. No bo naprawdę, jak dobre nożyczki, to kurczę, raz i palca nie ma, nie? <laughs> Mało brakowało. A jak takie tępe, to zaczniesz ciąć w lewo, w prawo, w myślach to takie przekleństwa stosujesz. Ja to tam nie powiem, w filmikach to staram się nie tego, nie? Ktoś pomyśli, kurde, jaki grzeczny człowiek. Ale jak nieraz coś mi nie wychodzi, jak <clears throat> no nie ma czym się chwalić, jak puszczę wiązkę, ale to nieraz pomaga. Właśnie. Nie można w sobie tłumić złych emocji, nie? Właśnie do złych emocji służy taka ta. Jak żona mocno, mocno wkurzy, to 200 takich tych sobie wyciśniesz. I jak tam tylko trochę, to tam 3, 4 i dość. Bardzo dobre te takie bąbelkowe te folijki. A tutaj to się postarali, żebym ja się znowu namęczył. I zobaczcie, Że nawet o takim zwykłym rozpakowywaniu, o zwykłym rozpakowaniu, nie rozpakowywaniu, bo to jedno rozpakowanie i krótkie to rozpakowanie, a żeby długie i dużo to rozpakowywanie by było. No mamy plusika, minusika. No sam nie wiem, nie? Pisało, napisane było w ofercie, że sprawny. Mi to tam za bardzo nie zależy, czy on sprawny, czy niesprawny, bo jak niesprawny, to sobie zrobię filmik następny z naprawy tego prostowniczka małego, niebieskiego BK12. 55 zł zapłaciłem razem z przesyłką. Ktoś powie, a na pchlim targu kupiłbym za dwie dychy. Tak, ale w dobie paliwa, jak dla mnie na targ pchli i z powrotem, no to jakieś 30-40 zł trzeba spalić benzyny, nie? Paliwa. Bo mam jednego benzyniaka, dwa ropniaki. Teraz te diesle, kurde, mniej palo, ale droższe, nie? Jest te paliwo. O, dzięki Bogu, palce całe. Kelner, 5 piw, proszę, 5 piw. <clears throat> Dobra. Robimy odpalenie. Będzie dymek, czy nie będzie dymek? Nie wiem. O! Jest kontrolka czerwona, diodka się pali. W jakim to trybie jest? 6. 6. Zrób miejsce. Talerz gramofonu niech zrobi miejsce. Teraz tak, tu plusik, tu minusik i będziemy wiedzieć, jakie jest napięcie. O. 6-woltowy. 6-woltowa pozycja włącznika. Teraz 12. O. 17. 17 voltów. No tak, tylko... O, jaki ten siedzi, kurde, 40. Gdzie to moja wskazówka?
Bezpiecznik 40 tutaj, nie? Wskazówka moja tak. Tu 40. Tu już ten wzrosło. Dobrze. Czyli jakiś trzeba też poszukać akumulatorek. Sobie rozładujemy przyciskiem. O, to jest taki mój zestaw kondensatorów do sprawdzenia, jakie jest napięcie. Trzeba zawsze też rozkręcić, zobaczyć, chociaż tutaj nie ma tego przewodu uziemiającego. A tutaj na razie wyłączę, żeby zwarcia nie zrobić. Tutaj fajna rzecz jest. Ładowanie. Wykręcić korki z akumulatora, uzupełnić elektrolit, ustawić przełącznik w pozycji odpowiadającej jego pojemności, połączyć przewody zespołu z zaciskami, plus z plusem, minus z minusem. Lampka akumulator powinna świecić. Włączyć sznur sieciowy do gniazdka. Po naładowaniu odłączyć od sieci. A Tadek robił wręcz odwrotnie. Najpierw podłączył do sieci, później do akumulatora. Ale tutaj jest fajny napis, że wykręcić korki z akumulatora, uzupełnić elektrolit. A my nieraz zadajemy pytanie sobie, czy... A, to nie było z tych. Coś było może rozkręcane, bo nie ma gumek. No dobra. No to rozkręcimy. Nie było gumek pod spodem, a my się kłócimy, czy dolewać przed ładowaniem, czy po ładowaniu. I są dwie szkoły, nie? Jedni mówią, że jak dolejesz przed ładowaniem, no to później może się poziom podnieść elektrolitu i odpowietrznikami wycieknie, nie? Drudzy powiedzą, jak można ładować na sucho. Co tu się dzieje? Co to za te? Tam jakiś kurde, jakby śrubokręt komuś pękł w tym krzyżaku. W tej wkręcie. Zaraz zobaczymy.
No coś tutaj się działo. Tada. O. Nie wiem, co tutaj jest. O. Prostota. Prostota. O, jakiś prymityw, tak? Co tu z elektroniki jest? Odłączony przewód. Jedno jest pewne, że transformator to chociaż ma drut miedziany, a nie miedzianowany. Bezpiecznik 1 amper i zobaczymy, czy tutaj coś było wymieniane. A, tu szklany pewnie. Tak wygląda jak samochodowy. Dobra, zobaczymy. Oryginalność. F1A. No, czyli może i oryginalny. Szybki jedna. Szybki i 1-amperowy, czyli być może oryginalny. Na zasilanie 220 V. Po co mi to było? Tadek zepsuł. Zepsuł prostownik. No i tutaj już są w kosmate myśli, że I na H, i na P. Ojej, o. Elegancko, super. Po co te nerwy, Tadek? Świat jest i tak bez twoich nerwów skomplikowany. Dobra. O, blacha to tak jak kurde z konserwy. Tak jak słupy, te jak zboże w Rosji. Takie wielkie, nie, takie gęste. Dobrze. Mamy tutaj autotransformator. Włączamy i już mamy tu napięcie 230 V. Trzeba dodać 2, bo będzie 232. Bo to jest włączone na 230, 232. Tak samo i ten działa. To jest napięcie, jakie mam teraz w sieci, tak około 229, 230 V. Tu mam natomiast zwiększę na przykład do 243. No, takie mam na przykład zawsze w garażu napięcie 245 V. Zawsze, przeważnie, nie? To także pamiętajcie. Jak 243, to 245. I zobaczymy, damy napięcie takie, do jakiego został wyprodukowany transformator tego prostownika, nie? Cofnęliśmy się ileś tam lat do tyłu. Tyry, tyry. No, ktoś dzwoni. No dobra, wróciłem po rozmowie. Zaczynamy. Nie wiem, na czym skończyłem, ale chyba na jakiś trzeba zacząć jakieś pomiary. Tu przyłączyliśmy. A może zaczniemy od 210, bo nieraz tak bywało w tym, bo później będzie fajnie napięcie szło do góry, gorzej ze zbijaniem jest. Na razie chodzi o napięcie, nie? Mamy 210, bo w tamtych czasach nieraz bywało. Chociaż mówią niektórzy, że <laughs> i teraz mają taki spadek napięcia sieci. O.
No, mamy 15,5 volta, nie? To teraz jedziemy na 220. O, mamy 220. Było. O, jakie idealne na 220. Zobaczcie, bo takie napięcie jest na słupkach, jak już akumulator dochodzi. Tutaj widzimy też właśnie jaki to jest model <laughs> transformatora. Tutaj Tomasz, mój kolega spod Lublina. Znaczy nie wiem, czy on spod Lublina, czy Lublin jest <laughs> koło jego miejscowości. Nie będę tu wymieniał, bo tam pielgrzymki mogą się odbywać do jego szopki, w której tam szopki właśnie w dobrym tego słowa znaczeniu, magicznej szopki, bo on jest tym, jak to, największym nawijaczem w Polsce. Nawija nie makarony na uszy, tylko ten, jak to? Drut na transformatory. Widzimy 16,2 i 2 volta. Czyli jest doskonale, nie? Teraz dajemy 220, 230. Też nie jest tragedia. Zobaczymy, bo tu też chodzi o prąd, nie? Jaki jest. No to mamy już 230. No to mamy 17 V, a zrobimy takie, jakie mam napięcie w garażu. Kurde. No i teraz widzicie, na czym polega ta zaleta lub wada prostowników transformatorowych. Ale do zimowych ładowań w minusowych temperaturach to nie jest źle. Dobrze. Dobrze, wyłączamy. Pokażę coś innego. A teraz zabraliśmy autotransformator. A tutaj mam taki w pudełeczku regulator fazowy na triaku. I zobaczymy teraz, Jakie będą tutaj wartości napięcia. Oczywiście to bez obciążenia kiedyś tam zrobię. Z obciążeniem mamy. Tak, i teraz podłączamy do sieci. Tutaj jeszcze raz pokażę. O. Tutaj jest, żeby zwarcie nie zrobić. Tam widzicie, tutaj jest podłączony prostownik do tego triaka. Ledwo to znalazłem. Znaczy coś sprzątałem, patrzę, jest. No i myślę, akurat dzisiaj się przydało. Dobrze, także jest takie napięcie i regulujemy. I możemy sobie regulować. Jak widzieliśmy w sieci mamy 200, mam 230, a tutaj, ale już na maksa. Był moment, że transformator zaczął burczeć, nie? A, musimy skasować. Widzicie, jaki fajny przycisk reset? O, bo tak ciężko by było zbić napięcie. Ale tutaj mamy ten przycisk. Tadeusz wymyślił. I sobie możemy już inaczej regulować, tak? Bo jedni mówią, że to jest zabójstwo, morderstwo na transformatorze, ale wszystkie takie prostowniki transformatorowe, prawie wszystkie, źle powiedziałem, no ale mam taki fabryczny Hertz, właśnie on jest na takim samym regulatorze. Może się różnić tam budową, wyglądem, ale to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Następne może wejście będzie tam, podłączę go do tego akumulatora, z którym męczyła się ładowarka MW myślnik SC6B i zobaczymy, jakie będą płynęły parametry. Także dziękuję za uwagę, cześć.